To jest trzynasty grudzień, no okropna, no okropna, no wiadomo, trzynasty grudzień, niedziela w domu. Ja wówczas nie włączałem oczywiście teleranka, ale włączałem Pols- program, Radio Polskie, program trzeci, gdzie była audycja sześćdziesiąt minut na godzinę. I włączyłem, cisza i nie wiedziałem, co jest grane. Radio, miałem porządne radio, w ten czas kupiłem Radmora, jedną z pierwszych wypłat, fuh, nie pamiętam, trzy czy cztery wypłaty, <laughs> takie radyjko w ten czas, no ale miałem takie marzenie, no i, i, i nie ma, nie ma, nie wiem. Włączam telewizor, nie ma nic. Myślę, Jezu, co jest? Dopiero po jakimś czasie w telewizorze po śniegu wyszedł i zobaczyłem towarzysza Jaruzelskiego, więc zmroziło. No później szybko jakaś decyzja, no trzeba wyjść zobaczyć, co się dzieje. Rynek Bocheński, dużo ludzi rozmawiających, spotkałem paru górników. W niedzielę kopalnia, wiadomo, nie pracowała, więc co robimy, jak, no oczywiście jutro musimy i tak dalej. Trzeba zastrajkować, trzeba to przerwać. No te, ta msza w ten czas trzynastego to w ogóle inna niż każda poprzednia msza święta w kościele, bo to była jakaś taka przeszyta jakimś takim duchem, czymś, co, co czuło się, wisiało w powietrzu, że ludzie coś z tym muszą zrobić, że, że to tak nie może być, bo, bo to jest nienormalne, żeby sobie tak wprowadzić za pstryknięciem ręki stan wojenny, zniszczyć naród, zamknąć przywódców opornych, spacyfikować i ma być tak, jak sobie y, towarzysze wymyślili, bo przecież jeszcze jest suweren i on też ma swój głos. No więc to było strasznie nerwowe i ta niedziela nie wiadomo kiedy szybko przeleciała, poniedziałek, no to szybko kopalnia, na kopalni przybył Józek Mroczek, oczywiście szef Solidarności, wezwał swoich wice i, i, i istotniejsze persony oczywiście za strajkiem. Ludzie trochę byli zdezorientowani, część zastraszona, część taka, zwołani wszyscy na tą cechownię, nie umieli się bardzo opowiedzieć. Duża część chciała, jednak jakaś część nie chciała, no ale kiedy powstał poproszony kapłan, żeby odprawić mszę, tam w cechowni przyszedł, odprawił, to trochę podbudowało na duchu, to już było większe takie zdecydowanie. No i potem pan doktor Teofil Wojciechowski, który przed płomienną mowę wygłosił, żeby właśnie się przeciwstawić temu złu, że, że nie możemy się poddać, że na to liczy ta władza, że jeżeli będziemy spolegliwi, damy spokój, nie postawimy się, to już nie będzie nigdy powrotu do tego, co wywalczyliśmy przez ostatnie szesnaście miesięcy, że to nas zamkną w tej klatce z duszą i znowu będziemy czekać dekady, dwie, trzy, żeby cokolwiek, może następne pokolenie.
Nikt nie wiedział, jak to się dalej potoczy, ale tu była ta, ta mowa, zmobilizowała, wielu ludzi jednak przełamało, dotarł ten argument, że no i w masie jest siła, że jeżeli każdy z nas ten drobny gest wykona, powie tak, dołączy się, nic więcej, on tutaj nie będzie stał na czele, nie będzie przemawiał, nie będzie szedł w pierwszym szeregu, jakby się coś działo, ale będzie w tym tłumie, to to będzie miało znaczenie. I oni się, i przełamali się. No i w ten czas już była ta fajna atmosfera, strajkujemy, walczymy, nie ma sprawy. No potem no to już takie chodzenie nerwowe z pokoju do pokoju, kawa, no niestety papieros, nerwy i, i, i emocje, co zrobią, jak zrobią i tak dalej. Koło czternastej, kiedy zazwyczaj kończyła się pierwsza zmiana, było takie zastanowienie się, no, że nie jesteśmy wszyscy przygotowani. No, każdy był zdeterminowany, zostajemy, okupacyjny strajk do oporu. No to część pójdzie teraz, bo nie możemy wszyscy, bo jak opuścimy, to jest ten. No i tam się umówiliśmy, kto idzie teraz, przyniesie jakiś prowiant, coś sobie weźmie, jakiś koc, coś, a reszta jak ci wrócą, pójdzie i tak się zmienimy w przeciągu tych pięciu, sześciu godzin. Jak już wszyscy wrócą, będą mieli, będziemy mieć prowiant, jedzenie, jakiś koc do przykrycia, żeby się gdzieś tam położyć, przespać. No to w ten czas już okupacja i do oporu. Nie wiem, miałem pecha czy szczęście, nie, nie wiem, zawsze się zastanawiam, może pecha, bo ja poszedłem na tego pierwszego po czternastej, że ja sobie wezmę to jedzenie, to no i wrócę tam za dwie godzinki, bo miałem z pół godziny na nogach, w tym czasie samochodu nie było. No wiadomo, coś spakować, coś tam zrobić szybko, jakieś kanapki, coś przerobić, czy kupić coś po drodze i wrócić. No jak już wróciłem, nie pamiętam, to, to jest grudzień, to już było ciemno. Przed siedemnastą, po szesnastej, przez już otoczona kopalnia, już zero możliwości i stałem i w ten czas byłem zrozpaczony <laughs> naprawdę. Trochę łzy, łezka wokół, no nic z tego nie będzie. Tu spacyfikowane, wejść nie wolno, tam w środku nie bardzo wiem, co się dzieje. No i tak to trwało. Nie wiem, stałem dwie, trzy godziny. Ludzie wychodzili, pytać można było, co tam, no nic, wchodzili, wpadli z buta, rozwalili szatni drzwi, ludzi pod broń, ostrą broń, pod ściany, ręce do góry, takie różne rzeczy. Potem legitymowanie, szpaler, wypuszczanie pojedynczo przez bramę, wyrzucanie. Każdy się musiał przebrać, ubrać, wyjść. Tyle, co z Józkiem, co z tym, nikt nic nie wiedział. No później to wyszło, jak to się odbyło, ale w ten czas to, to nikt nie umiał powiedzieć, co się stało. No więc tu było straszny, straszny zawód i taka, taka mała depresja, Boże, wracać, co dalej? Skończyło się. Wygrali. Czy wygrali? No nie wiem, ale czy się ludzie odważą, czy y, tym strachem jednak nie zrobią swojego, bo ludzka psychika jest nie do końca jest rozeznana i oni psychologicznie chcieli to rozegrać na sposób oczywisty. Strachem najmocniejszych, najwytrwalszych, najodważniejszych zamknąć, Odciąć od ludzi, żeby nie mieli dostępu ani słowem, ani żadnym czynem, nie pokazywali, nic nie mogli zorganizować. Tych słabszych zastraszyć, a ten środek no rozproszyć po prostu, nie umożliwiać. Jak będą coś próbować podnosić głowę, no to ich albo zamykać, albo internowa-, internować, albo, albo no, marginalizować w jakikolwiek sposób, nie wiem, wyrzucać z pracy, cokolwiek robić, żeby nie mieli kontaktu z ludźmi i, i, i z tym. No i było to troszkę załamujące i troszkę pesymistyczne, no wiadomo, wolna Europa, no to pocieszała, że tu jeszcze na Śląsku, że jeszcze Piast, że jest Ziemowit, że tam siedzą pod ziemią, że, że, że jeszcze walka trwa, no ale potem przychodzi smutna wiadomość, wujek, pacyfikacja, giną ludzie. Wujku, w trakcie studenckich praktyk byłem, znałem ten obiekt, byłem świadomy, a tutaj nagle się słyszy właśnie takie, takie rzeczy, no, także no, przerażające. Przerażające, no skąd jeszcze antykomunizm, tak sobie przypomniałem w Wujku, ale byłem też w kopalni w praktykach po pierwszym roku studiów w siedemdziesiątym piątym na praktykach miesięcznych w kopalni Lenina w Wesołej. Tak się nazywa dzisiaj, się nazywa już Wesoła, po zmianach się, no ale w tym czas kopalnia Lenin. No i jak praktykanci, no, studenci młodzi, zjeżdżaliśmy na dół, wyjeżdżaliśmy na górę, no i co zrobić? Po szychcie tam ośmiogodzinnej w sumie, bo tam na dole było sześć, ale zanim się przyszło, przebrało, zjechało, wyjechało, przebrało, umyło, ble, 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 no to wychodziło się i co zrobić z tak pięknym, rozpoczętym dniem? Studenci młodzi, wakacje. No to tam był bar, wchodziło się na piwko, gadało się długo, głupio, wypiło się parę piw, szło się do domu górnika i spać i tak się powtarzało. A któregoś pięknego dnia, w środku tygodnia, ni stąd, ni zowąd wpadła suka ZOMO, normalna taka jak w stanie wojennym, to jest siedemdziesiąty piąty rok, to jeszcze gdzie tam do stanu wojennego. Wyskoczyło z tego tałatajstwa, nie wiem, z piętnastu do dwudziestu zomowców, paski pod tym, pałki w ręce i piorun. Ni stąd, ni zowąd, piorun tych ludzi, my <laughs> też w nogi, bo ludzie tylko któryś tam krzyknął, znowu przyjechali, uciekamy, no to wszystko wieje. Do tego domu górnika, a oni za nami i tymi pałami okładają na oślep, kogo popadnie. Jak to się skończyło, na drugi dzień rozmawiamy z tymi górnikami, mówię, robią takie ścieżki zdrowia, nam mówi, raz na trzy tygodnie, raz na cztery wpadają, bez zapowiedzi, nie wiadomo kiedy. Władza ludowa coś takiego robiła. No to, to przy moich przekonaniach i jak zobaczyłem coś takiego i uczestniczyłem w czymś takim, to mnie to zmroziło. I nikt na to się nie skarżył. Oni uważali, a tam uderzą. Jednego sprali. Miałem kolegę, który był straszny, bo jego ojciec był oficerem wojskowym i strasznie był za ustrojem. Jak to zobaczył, oberwał pałką, bo chciał ochronić jednego tam takiego mniejszego od siebie górnika, którego pała szła, chciał go zasłonić ręką, dostał taką pręgę. To potem już w Łodzi się trochę wycofał i mówi, kurde, ja tego nie rozumiem. Ja mówię, widzisz, a tak bardzo bronisz tego systemu. Tak bardzo bronisz i starasz się ich Więc to taka, tak nawiasem do, wróciłem tylko tak na chwilę, taka dygresja, bo mi się przypomniała, więc tutaj wujek, pacyfikacja, więc ja myślę, Boże, no następny etap, żeby ludzi zastraszyć, bo jeżeli jest śmierć, to to już nie ma żartów. Ludzie będą naprawdę przerażeni. I jeżeli uzyskają ten efekt zastraszenia, że zabijamy, nie ma żartów z nami. Jeżeli wy się chcecie przeciwstawiać, to proszę bardzo, popatrzcie. Tu towarzysz Gruba czuwa na Śląsku, komendant wojewódzki i jak potrzeba, to rozwali tych, co będą podnosili głowę. Więc to była takie, taka przerażająca konkluzja. Zabijają, rozwalają strajki, internują, zamykają. No i z tego oporu ci najbardziej wartościowi, ci zdeterminowani są odizolowani, zamknięci. No wiadomo, że niedużo, chociaż w ciągu z tego stanu wojennego sto osób zginęło, ale eliminują. Eliminują i, i ta obawa, czy ludzie jeszcze będą się starali podnieść głowę, czy będziemy umieli, ja myślałem w takich kryteriach my, czy my się po, znajdziemy gdzieś bez tych przywódców, jak ja miałem kontakt z Józkiem, a byłem krótko po studiach i tak znajomości jakby w tym świecie, w zakładzie pracy, w tym nie były aż tak duże. Takie były, no, tu przez Józka i potem on miał już to kontakty, dobra, tu mnie zapoznał z tym, z Huty, z tamtym, ale tylko na zasadzie, że gdzieś byliśmy razem, coś tam rozmawialiśmy o sprawach Solidarności i tyle. I nagle co, z kim, jak, dylemat, naprawdę. Potem Wigilia, rozwalenie i, i Piasta i, i, i ten za, koniec protestu pod ziemią, więc taki minorowy, minorowy nastrój. Sylwester osiemdziesiąt dwa, no, nastrój straszny. I ten nowy rok tak lekko otrząśnięty, ale cały czas spięty i myślący, co i jak i, i, i co można zrobić. No i nie pamiętam, koło ósmego, dziesiątego stycznia osiemdziesiąt dwa e, zjeżdżałem na dół, no bo już jako tam stażysta miałem pewne obowiązki zjechać na dół na jakieś prace kontrolne, prze, przejść, spacerować się, zobaczyć, co ludzie gdzie robią. Podbiegł do mnie taki kolega znajomy, też pracownik zresztą kopalni i mówi, słuchaj, taka dziewczyna, podaje mi nazwisko, zresztą mogę powiedzieć, bo to jest późniejsza moja żona Ewa Szwiec, chce się z tobą spotkać, a Ewa pracowała w ten czas z tego kolegi Wacka Rachwalskiego żoną w aptece w Bochni. Razem pracowały. Więc Ewa powiedziała tej koleżance, bo wiedziała, że jej mąż pracuje w kopalni, że żebym się ja z nią sko- koniecznie skontaktował. E, mówię, kiedy? On mówi, obojętnie, pracuję tam od rana, od tam, nie pamiętam, ósmej do szesnastej gdzieś w aptece pod Białym Orłem, podejdź tam, poproś o, to, o takie i takie nazwisko, to, to, to ci powie, o co chodzi. Mówię, dobrze. Zjechałem po pracy Pojechałem do, poszedłem do domku, coś tam zjadłem, poszedł, po, koło szesnastej przed szesnastą poszedłem do tej apteki, pytam się, tak, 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 ale niech pan wejdzie tutaj na zaplecze. Weszłem na zaplecze, ona mówi, wie pan co, bo u... chcę się z panem spotkać, Józek Mroczek. Mówi, Jezu, to ma pani kontakt z Józkiem? Tak, ja mówię, wiesz co, nie mówmy sobie przez papę. Od razu przeszliśmy na ty i mówię, co i jak. On mówi, no ukrywa się tam u, u kuzyna, u księdza Józefa Pawuli w Mikluszowicach. E, chciałby się z tobą zobaczyć, więc jak coś to zorganizujemy to. Mówię, okej, a czy coś nie potrzebuje, coś? No mówi, no wiadomo, że wszystkiego, no bo jak się ukrywa, to niczego nie ma. No to z kartek, kartki, pamiętajmy, kto to dzisiaj wie. Do sklepu, ja wiadomo, Józek w ten czas właściwie to trudno powiedzieć, kto nie pali, wszyscy palili. Karton papierosów, bo taki był na kartkach, jakieś mięso, wędliny, kiełbasy, jakieś tam słodycze, to wszystko kupiłem do siatki, zaniosłem, mówię, mówię, masz to zawieź to Józkowi, jak będziesz jechał przy najbliższej okazji. No i spytaj się, co będzie potrzebował i ewentualnie umów jakieś takie spotkanie, żebyśmy się mogli spotkać. Okej. No i później po tygodniu czy po dwóch to już się oficjalnie z Ewą umówiłem. No i chcieliśmy przegadać, że mogliśmy w aptece, bo takie szeptanie to zawsze było podpadające, a nikt nie wiadomo kto, gdzie, obok i co. No więc umówiliśmy się tak już sam na sam. No i zaczęliśmy tam rozmawiać o tych wszystkich problemach. W każdym razie to umawianie skończyło się tak, że po trzynastu tygodniach byliśmy już małżeństwem. Także stan wojenny, no właśnie, jak rozpatrywać w moim wypadku. Jakby nie to, nie poznałbym Ewy i nie byłbym małżonkiem tej dziewczyny, którą, którą pokochałem i wzajemnością, no niestety Ewa już nie żyje, siedem lat, rak i odeszła. Poznaliśmy się przez konspirację, przez to, że ona, ona pomogła, bo dzięki niej Józek Mroczek wyjechał z Bochni, gdzie po ukrywaniu się na plebanii potem poszedł do pan Bielawskiej, czy siostry, tam się ukryła ze Zbyszkiem Dulębą i stamtąd przez mojego późniejszego teścia i przez Ewę zostali wywiezieni do Mikluszowic. No i tam się ukrywali przez jakiś czas i potem jak ja się chciałem z Józkiem spotkać, to się okazało, że on pojechał dalej i dalej, bo potem gdzieś tam w okolicach i dalej w Chełmie cały czas błądził, przerzucany był, no żeby, żeby nie, nie, nie gdzieś nie zasiedzieć się długo, żeby nie, nie było jakiegoś śladu dłuższego po nim, więc, więc ja poznałem Ewę, no i tutaj potem, jak już byliśmy małżeństwem, to teściowa znała tak doskonale taką sąsiadkę i chciałem jej z nimi zapoznać, no i potem poznałem panią Irenę Konieczną, która mieszkała razem z przyjaciółką Stasią Sowińską, no starsza ode mnie już, Irenka była dwadzieścia cztery, pięć, sześć lat nawet starsza ode mnie, ale byliśmy po imieniu, no i zaprzyjaźniliśmy się bardzo w tym okresie, no i Z kolei ich przyjacielem był Zdzicho Wachel. Przychodził do nich na karty do dziewczyn, grali sobie. No i ten smutny czas stanu wojennego tak spędzali. Zdzichu był antykomunistą z krwi i kości. Na każdym kroku to podkreślał i zawsze to wyrzucał. I kiedy Zdzisiu zaczął kolportaż, a to był najważniejszy kolporter na terenie miasta Bochni, przewoził prasę z każdego regionu, z Warszawy, z Wrocławia, z Gdańska też miał trzy, sam przywoził, czy mu dostarczano. Miał całą spektrum naszej niezależnej prasy. Zdzisiu był emerytowanym pracownikiem kolei, był maszynistą kiedyś na kolei. I po prostu miał cudowny układ, że nie mógł wpaść. On przemycał bibułę nie dlatego, że przyjechał w pociągu, bo miał za darmo bilet, bo takowy przysługiwał kolejarzom. On po prostu jeździł w lokomotywie z kolegami, którzy jechali w lokomotywie. On nie pracował w tym momencie, tylko był pasażerem na gapę w lokomotywie. Jak S B C czy cokolwiek robili kipicz po pociągach, czy czegoś szukali, czy taki nalot przypadkowy, to nikt nie miał prawa wpaść, bo on był w lokomotywie, a tam byli poza zasięgiem. Więc on sobie zawsze to przemycał w pociągu, przewoził. I kiedy się zaczęły ukazywać właśnie pierwsze numery Kurierka, a to jest, jak dobrze pamiętam, sierpień, wrzesień osiemdziesiąt dwa. W ten czas Zdzisiu poprzez dziewczyny, panią Irenę właśnie Konieczną i Stasię, no zachęcili mnie, czy ja mówię, no nie ma sprawy oczywiście, że wchodzę w to jak, o czym tu rozmawiać, no musimy sobie pomagać i to musimy kolportować. No i, i po prostu wszedłem i zacząłem od tego okresu, od jesień osiemdziesiąt dwa do praktycznie maj czy kwiecień, maj, nie pamiętam, osiemdziesiąt dziewięć, kiedy był ostatni numerek. Przez cały ten okres nie było miesiąca, bo to było, nie pamiętam, co miesiąc czy co cztery tygodnie, to nie było jakiegoś równego cyklu. W każdym bądź razie, no, do dzisiaj zasady rzeczywiście ściśle konspiracyjne, bardzo punktualne. Zdzisiu był bardzo pedantyczny. Dwie minuty spóźnienia, już było pieprz. Minuta wcześniej było pieprz, nie wolno było. Zegarki wychodziliśmy, a on sprawdzał, czy mamy tak samo, czy coś się nie spaźnie, do trzech, czterech tygodni ci nie spóźni, a ma, ma być punktualnie. On wychodził z takiego ważnego założenia. Osoby odbierające nie mogą się ze sobą spotkać. Czy jak są punktualnie, on im wyda, on wiedział, ile trwa wydanie, to po zejściu mają się oddalić na tyle, że ta, która przychodzi, nie spotyka jej po drodze. Bo po, przy wielokrotnym przychodzeniu pewne osoby zaczęły nam się rzucać w oczy na, na chodniku i nie wiedzielibyśmy, czy to jest ktoś nas śledzi, czy to jest też ktoś, kto odbiera, a jak wpadniesz, to możesz tego kogoś wskazać, bo cię do tego zmuszą. Nie ty, to ktoś inny będzie słaby. Więc żeby chronić innych, miał tak precyzyjnie ustalony plan, że było tak precyzyjnie, nie można się było przyjść wcześniej, spóźnić, tylko wychodzić. No i Zdzisiu też palił, co było ważne, bo jeżeli Miał okno otwarte i od strony klatki schodowej było okno uchylone. Jeżeli jest uchylone okno, to jest wszystko w porządku, gdzieś upali można. A jeżeli widział, taka była mowa, w wzierniku by zobaczył, że jacyś smutni panowie, coś zamykał okno. Jak się podchodziło pod klatkę, zawsze trzeba było, było popatrzeć do góry. Okno zamknięte, nie wchodzimy. Raz się tylko tak zdarzyło, ale poza tym nie było. Później był kłopot nawiązać ponownie te nici i trzeba było to, żeby, żeby to odzyskać ten rytm. Ale tak zawsze było uchylone, było wiadomo, gdzieś się sobie palił. Okno miał prawo nawet jak była zima, styczeń, nikt się nie dziwił, że jest okno uchylone, bo on pali. To było no, no, piękne alibi. To dlaczego ma okno otwarte, jak jest minus piętnaście? Bo palę i mi śmierdzi. Ja odbierałem i w pierwszym należało zawiązać pewne, pewne powiązania, pewne osoby i znaleźć i tak dalej, żeby zaufane i pewne. Więc do kopalni, no to miałem zaufanie w swoim dziale, więc niejaki Stasiu Chodorowski to dostawał ode mnie dla pracowników dołowych. On dostawał tam ile sobie życzył, piętnaście dwadzieścia sztuk kurierka, a resztę i on to rozprowadzał na dół. Wacek Rachwalski, dział magazynowy i tak dalej. Edek Dylon, który był szefem przeróbki tam soli, dostawał na swój wydział. Kogo bym tu jeszcze nie pominął? Jeszcze ktoś był, Rachwalski, Edek. No i tutaj kierownik też tam w kadrze dbałem, Mariana Rakoczy, czyli kierownicy działów też im wrzucałem pojedyncze bibuły i też ich trzymałem w tym, że <clears throat> żeby w tym wytrwali, bo mm, byli na przykład w P Z P R-ze, co mnie uwierało. Jak już nastała Solidarność, silnie pracowałem, żeby z tego wystąpili. Macie świetny pretekst, jest Solidarność. Zawiodło was. No i wystąpili. Później był stan wojenny i przychodzili smutni i ich naciskali. Między innymi tego Mariana Rakoczego, który już nie żyje, ale jego przekonywałem, musisz wytrwać w tym, co ci powiem, dostarczamy bibułę, musisz w tym wytrzymać. Nie zapisał się, nie, nie, nie wrócił. Odmówił, odmawiał i wytrzymał do końca. Więc były takie godne i, i, i dobre, ładne postacie. Więc to była kopalnia, a oprócz tego no to były inne osoby. Był Andrzej Pacuła, był Marek Święcicki, który pracował w spółdzielni w Las, tu w Szarów, Kłaj, takie, takie drzewne, tam hasło było Daszbur, bo też były pieniążki w ten czas ja zbierałem i potem przekazywałem też dzisiowi Wachlowi, on to przekazywał dalej. Był Piotrek Zięba, nauczyciel Łapczyca i okolice nauczycielstwa, był Andrzej Michalczyk, to była zakłady urządzeń chłodniczych, dzisiaj Bolarus, a w ten czas tak zwane lodówki. Na początku był Zbyszek Dulęba, ten, który się z Józkiem Mroczkiem ukrywali właśnie w tych Mikluszowicach i tak dalej, kiedy się ich losy rozeszły.
rozeszły i Józek dotarł do <clears throat> Zagórzan, do Piotra Chlebowicza, to Zbyszek już poszedł swoją drogą i on się w kwietniu, w maju osiemdziesiąt dwa ujawnił. Także jesień osiemdziesiąt dwa ja już nawiązałem z nim kontakt i w ten czas mu dostarczałem dosyć dużo bibuły. No, był pan doktor Teofil Wojciechowski, któremu dostarczałem też tą drogą y, prasę. Tytułów było różno, od Tygodnika Solidarność, R D S-u, y, dużo, dużo, no i aż ciężko mi sobie te wszystkie tytuły, bo naprawdę było, ale Wrocław, Solidarność Walcząca i Morawieckiego i to, więc to też było, bo Piotr Ślebowicz, który drukował Kurierka, jednocześnie był mocno zaangażowany w Solidarność Walczącą.